Pokój i dobro, bardzo serdecznie Was wszystkich witam w tej przestrzeni zatytułowanej Pozytywne Inspiracje. I dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat książki, która ujrzała światło dzienne kilka godzin temu, Dobroteka, Ziarna Pozytywności. Jest to malutka książeczka, która zawiera w środku rozważania na każdy dzień, rozpoczynające się od krótkiego, ale mocnego, intensywnego, pełnego znaczeń cytatu. Później jest fragment rozważania i pewna interwencja, propozycja ćwiczenia, zastosowania w praktyce tego, o czym żeśmy czytali i możliwość zapisania. Więc można trochę nie docenić tej książki, kiedy na początek bierze się ją do ręki, można zobaczyć, a kolejne medytacje, kolejne rozważania. Nie. Tak naprawdę w tej książeczce chodzi o to, żeby połączyć pewną refleksję, którą dokonujemy wokół naszego życia, wokół dobra, pozytywności, tematów szczęścia, tym, czym się zajmuje psychologia, czyli pozytywna, czyli naukowe studium tego, co jest dobre w człowieku, ale po to, żeby to przenieść w przestrzeń naszego życia indywidualnego, społecznego, relacyjnego, rodzinnego, zawodowego. Czyli można powiedzieć, że cel i poprzeczka tej książki jest dosyć wysoka, bo chodzi o to, żeby te treści intelektualne spotkały się z przestrzenią naszego życia, byśmy powiedzieli, żeby weryfikowały nasze życie, inspirowały, były jak ziarna, które są wrzucone w glebę, rzeczywiście zaczęły kiełkować. Ponad 100 dni tutaj mamy pewnego rodzaju, byśmy powiedzieli, taki mały kurs, który może nam pomóc ustawiać naszą łódź życia w stronę światła, większej pozytywności. Nie jest to książka tylko dla tych, którzy gdzieś zmagają się z depresją, z trudnościami, albo którzy spotykają się z ciągłym niezadowoleniem, frustracją i ciągle narzekają. Jest to książka, która może pomóc każdemu, bez względu na to, ile mamy lat, jakie mamy kłopoty, czy jakie mamy talenty, czy jakie mamy zasoby. Właśnie w tym wymiarze, że wszyscy chcemy dobrego życia, ale czasem właśnie potrzebujemy tej codziennej inspiracji do tego, by na tą drogę wyruszyć. Dlaczego jeszcze ta forma, taka byśmy powiedzieli prosta, że ten układ jest rozważań na każdy dzień? Dlatego, że pamiętam, jak kiedyś pewien czytelnik do mnie podszedł i powiedział tak: bracie Piotrze, dziękuję tobie i siostrze Annie Marii Pudełko za tą książeczkę 365 dni w rytmie psalmów.
Ta książeczka ma podobną strukturę, czyli na każdy dzień jest jeden werset psalmu, krótkie rozważania i ta przestrzeń jest pozostawiana, żeby podialogować z Duchem Świętym i ten dialog napisać. I ta osoba mówi do mnie tak: wiesz, pracuję, prowadzę duże interesy, nie mam czasu, by dużo czytać, ale chętnie korzystam z tych małych inspiracji, które w moim życiu są wielkie. Wieczorem otwieram te 365 dni i każdego dnia czytam krótki werset, modlę się tym. Naprawdę jest to książka dla mnie. I ufam, że również format tej książeczki będzie taką propozycją dla wielu ludzi, którzy być może są przebodźcowani, są zmęczeni życiem i szukają prostoty, szukają niekiedy właśnie drobnej inspiracji do dobrego życia. I to jest właśnie chyba taki rzecz bardzo pozytywna, poważna i intensywna tej książki, że w formacie prostoty, byśmy powiedzieli prostych słów, możemy odkrywać tematy ważne, istotne dla naszej codzienności. Dlatego zachęcam Was do spotkania się z tą lekturą, z tą propozycją publikacji, ale też być może zaproponowania komuś, kto widzicie, że by potrzebował takich pozytywnych inspiracji w życiu. Myślę, że obok nas są ludzie, którym możemy dać również dobro, być może choćby nawet przez taki prezent, niby nic, a z drugiej strony tak wiele i tak bardzo może być to pomocne. Kochani, myślę, że jest to ciekawy bardzo projekt i chcę tylko jeszcze zaznaczyć, że wkrótce też w wydawnictwie Serafin powstanie taka podobna książeczka, która będzie zatytułowana Psalmoteka, zaadresowana do tych, którzy chcą też kontynuować tę piękną przygodę rozwoju wiary, dialogu z Panem Bogiem, modlitwy przez psalmy. Będzie to podobny układ i myślę też książka, która może wnieść bardzo dużo pozytywności. Serdecznie Was pozdrawiam, miłego dnia, szczęść Boże.